Mordeczki, z tej strony hexo, a w dzisiejszym filmie standardowo przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym przy okazji porozmawiamy sobie na temat darmowego skina, także koniecznie oglądajcie ten film do końca. Oczywiście jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem. No i moi drodzy, wyzwania na ten film to myślę, że tak siedemset pięćdziesiąt łapek w górę. Także sprawdźmy, czy dacie radę. Jeszcze na samym początku tego filmu tylko przypominam wam o moim kodziku w sklepie z przedmiotami, a najdokładniej hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ma ten kodzik wpisany, a teraz już zapraszam was do oglądania. Także przechodzimy do pierwszej informacji, jaką jest właśnie tryb bez budowania na stałe w Fortnite. Także obecnie w Fortnite nie możemy budować. W sensie no normalnie nie możemy, a w trybie areny możemy, ale tak czy siak no to ta opcja ma już niedługo powrócić, ponieważ jeszcze do tygodnia i ta po prostu będzie już w grze. Ale graczom naprawdę po prostu spodobał się Fortnite bez budowania i tak jak niektórzy pisali, że poczuli się oni wtedy jak właśnie na początku Fortnite'a, kiedy Fortnite w ogóle stawał się popularny i naprawdę wiele graczy po prostu przez tą opcję do gry wróciło. I tak, najprawdopodobniej po zakończeniu tego całego, można by powiedzieć, mini-eventu, że obecnie w Fortnite nie ma budowania, zostanie dodany nowy tryb, w którym też nie będziemy mogli budować. Oczywiście będzie on w trybie solo, duo, trio oraz składach. Pomyślę, że ta opcja jest naprawdę bardzo fajna i rzeczywiście niektórzy gracze po prostu wolą nie budować i tylko i wyłącznie używać broni. Także wydaje mi się, że opcja ta będzie jak najbardziej idealna i teraz Fortnite będzie w sumie dla każdego, nawet dla tych, co nie lubią budować. Także jak najbardziej dla mnie ta informacja jest na plus. Teraz przechodzimy do kolejnej informacji, jaką jest możliwy właśnie nadchodzący koncert do Fortnite'a i tym razem właśnie osobą, która ten koncert będzie nam dawała, będzie niejaka Billie Eilish. Także moi drodzy, ostatnio Donald Mustard na swoim Twitterze opublikował post, w którym właśnie był na jej koncercie. Przy okazji napisał tam parę miłych słów. I tak, gracze od razu, że tak powiem, napisali, że to właśnie ona będzie następną piosenkarką, która po prostu będzie miała swój występ w Fortnite'cie. I rzeczywiście to może być prawda, ale nie mamy jak na razie żadnej, że tak powiem, w stu procentach potwierdzonej informacji na ten temat. Także musimy poczekać, bo tutaj tak naprawdę nic nie wiadomo, ale naprawdę bardzo fajne są koncerty w Fortnite i mam nadzieję, że właśnie takowy koncert się odbędzie, ponieważ z tego co pamiętam, ostatni koncert jaki był w grze to właśnie Travisa Scotta, ale był on dość dawno temu. Także czekamy jak najbardziej i miejmy nadzieję, że Epic Games tym razem przygotuje coś jeszcze lepszego niż koncert Travisa. Także jak wiecie, no to obecny sezon dopiero co wystartował, ale czy zastanawialiście się, jaki jest najwyższy poziom obecnie w tym sezonie? Także przychodzę do was z odpowiedzią, więc tak, Loot Station, ponieważ to jest osoba, która ma obecnie najwyższy poziom, ma w tym momencie prawie dwieście pięćdziesiąty level, co jest naprawdę, ale to naprawdę wysokim poziomem. I ziomeczek właśnie, że tak powiem, powiedział, że gra on kilkadziesiąt godzin już w trybie oszuści i właśnie dzięki temu wbił tak wysoki poziom. To jest raczej pewne, że ziomeczek kupił sobie po prostu sto stopni karnetu, ale tak czy siak sto trzydzieści poziomów bez, że tak powiem, kupowania niczego, też, że tak powiem, wbił. Także naprawdę wielki szacunek, że mu się chciało tyle grać. I tak, ten ziomeczek już nawet, że tak powiem, kilkukrotnie wbijał naprawdę wysoki poziom w poprzednich sezonach Fortnite'a.
I tutaj zanosi się, że również będzie miał on naprawdę wysoki, ponieważ wystartował naprawdę dobrze, więc y, zobaczymy, jak mu pójdzie, pójdzie właśnie w dalszej części tego sezonu. Miejmy nadzieję, że wbije może jakiś, nie wiem, czterysetny, może wbije jakiś, y, nie wiem, pięciotysięczny. Także teraz przechodzimy sobie do informacji z darmowym skinem. Także moi drodzy, do Fortnite'a nadchodzi właśnie nowy skin z serii Icon. I tym razem, moi drodzy, będzie to niejaka właśnie Chloe Kim. Absolutnie nie mam pojęcia, kim jest, ale właśnie ona nadchodzi do Fortnite'a. I tak, moi drodzy, dwudziestego siódmego marca będzie właśnie jej zestaw w sklepie z przedmiotami do kupienia, a na moment jak wy to widzicie, to dosłownie za parę godzin odbędzie się turniej, w którym będziecie mogli zdobyć tego skina totalnie za darmo. I tak, właśnie turniej ten będzie się nazywał Chloe Kim Cup. I właśnie będzie on dzisiaj, czyli dwudziestego czwartego marca, z tego co wiem, to o godzinie dziewiętnastej. I oczywiście, żeby tego skina zdobyć za darmo, przedwcześnie, to oczywiście musicie zająć po prostu wysokie statystyki w tym turnieju. Ale moi drodzy, jeżeli rzeczywiście po prostu zagracie ten turniej, nie uda wam się wbić, że tak powiem, jakichś wysokich miejsc, to nadzwyczajnie w świecie możecie sobie zdobyć chociażby właśnie Mm, darmowy ekran wczytywania za zdobycie ośmiu punktów. Także myślę, że naprawdę bardzo fajna nagroda. Zawsze jak jest turniej, to jest też zawsze darmowa nagroda w postaci ekrana wczytywania, bądź też graffiti. Także tym razem również mamy właśnie ekran wczytywania i to taka informacja dla was, więc e, zobaczymy. No, mam nadzieję, że będziecie grali ten turniej. Jeżeli tak, no to oczywiście, moi drodzy, życzę wam powodzenia. E, I teraz przechodzimy sobie do głównego tematu filmu. Ale zanim przejdziemy sobie do głównego tematu filmu, to w komentarzu możecie napisać, jak oceniacie obecny sezon Fortnite'a, bo według mnie jest on naprawdę, ale to naprawdę fajny i mi się całkiem podoba. Także miejmy nadzieję, że właśnie ten sezon dalej potoczy się tak, jak się toczy obecnie i dalej po prostu będzie on właśnie fajny. Także moi drodzy, przechodzimy sobie teraz do właśnie ostatniego tematu, a najdokładniej mamy tutaj jeżdżący bus bojowy. Jest to przeciek, który już nawet był dostępny jeszcze przed tym sezonem, który nie był do końca potwierdzony. Lecz jak się okazuje, no to właśnie ten bus jest już dostępny, a bardziej no to w sumie możecie na niego zagłosować. Tak, jest on już w plikach gry, jest on już do, dosłownie gotowy do wypuszczenia. I tak, jeżeli macie jakieś takie tablice, to tam możecie zagłosować właśnie na tego busa. Oczywiście tam wpłacając chyba sto sztabek złota. Także myślę, że całość to naprawdę dość mało, a tak czy siak wydaje mi się, że właśnie to jest bardzo, bardzo fajne. Także właśnie już niedługo, że tak powiem, ten Armored Battle Bus, czyli właśnie ten uzbrojony bus bojowy, po prostu będzie normalnie dostępny na mapie Battle Royale i będziemy mogli nim jeździć, ponieważ dosłownie do ufundowania takowego busa zostało już naprawdę mało. Także jeżeli macie jakieś dosłownie sztabki złota, to możecie jeszcze też tam właśnie, że tak powiem, sobie ufundować ten bus i wtedy ten możliwe, że będzie szybciej w Fortnite. Przy okazji, no to w przyszłości będziemy mogli również w tym sezonie ufundować karabin M K siedem, który został usunięty. Był to karabin z ostatniego sezonu, więc moi drodzy, tutaj musimy poczekać i będziemy mogli sobie ufundować również takowy karabin. Także naprawdę bardzo wiele ciekawych rzeczy nadciąga do Fortnite'a.
Ja osobiście nie mogę się doczekać. I teraz musimy po prostu poczekać właśnie na ten bus, aż się pojawi. E, miejmy nadzieję, że będzie on jak najszybciej i że po prostu masa graczy, że tak powiem, wstawi sobie, w sensie nie wstawi, tylko ufunduje tego busa. Także czekamy. Wy też możecie oczywiście ufundować, także piszcie oczywiście w komentarzu pod tym filmem ocenki obecnego sezonu e, i możecie zostawić łapeczkę do góry, jeżeli właśnie ten sezon jest według was fajny. Zobaczymy, ilu osobom też się on tak podoba. E, I to by było na tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten odcineczek. E, tak, ja sobie tutaj jeszcze na sam koniec tego filmu odbiorę coś z karnetu. No myślę, że mógłbym wziąć sobie ten styl do Gunnara, bo jest on naprawdę całkiem przyzwoity, bo czemu by tak nie? No ja jestem dopiero, no mało mam tego karnetu bojowego odblokowanego, no ale stwierdziłem, że nie kupię całego, wolę sobie pograć troszeczkę, <laughs> żeby, wiadomo, żeby mi się to od razu nie znudziło, bo jakbym kupił karnet, to pewnie bym przestał grać i wiecie, jak to by się skończyło. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle, trzymajcie się i widzimy się w następnych materiałach. Yo! Jeszcze na sam koniec tego filmu takie info, a najdokładniej wyniki konkursu na karnet bojowy powinny pojawić się tak no do końca tego tygodnia na moim Discordzie. Nawet jest tam specjalny kanał, na którym zawsze pojawiają się wyniki konkursów, więc jak coś, to zapraszam was właśnie na tego Discorda. Linka macie w opisie i tam po prostu będą wyniki konkursu. Jeszcze pewnie je pokażę też w filmie, także no, dobra. Nie zawracam.